A druga sytuacja mogłaby być taka, że rzeczywiście po czasie, na przykład po roku czy dwóch, sąd przyzna rację tej komisji, że rzeczywiście niesłusznie została wydana ta decyzja Urzędu Regulacji Energetyki i jakby podtrzymuje ważność tych uprawnień. No to jeżeli tak, no to z datą wsteczną te uprawnienia tego elektryka będą ważne, no ale to nie zmieni faktu, że ta firma nie dostała wypłaty odszkodowania, z tego elektryka pewnie też nie byłaby w stanie dwóch milionów ściągnąć i się odbudować, więc, więc ta firma jest w kropce. Elektryk ma problem, no bo przez ten czas trwania tych postępowań miał mnóstwo problemów, wpadł w długi i tak dalej. No i teraz dopiero może gdzieś tam sądzić się z, z Urzędem Regulacji Energetyki o to, że niesłusznie zostało, zostały z niego ściągnięte jakieś tam pieniądze na to odszkodowanie i tak dalej. W efekcie, nawet jeżeli będzie przyznana racja tej komisji, no to ten elektryk i tak ma